Siemano, witajcie, dzisiaj zagramy sobie w Steal a Brainrot w Robloxie, więc zostawcie subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę. No a my lecimy, okej. Okay. Mamy tutaj nasze brainroty znowu, wróciliśmy po długiej przerwie.
Rhino Strawberry Rhino Tosterino.
<clears throat> Jesteśmy, kupujemy jakiś zostaw.
Rhino Tosterino.
To moje. Masz pułapkę. Czwórka. Dobra, dostał. Okej, nie ma go. Dostał i Tosterino jest mój. Zarobię tyle, ile one zarobiły w cały ten czas odkuwania. Troszkę słabo. <clears throat> Co tutaj coś idzie? Ktoś tutaj jest. Nie wydaje mi się. Więc dobra, kupię sobie jeszcze tego Burbaloni.
Burbaloni Lulilo.
Loli. Będziemy sobie wymieniać te brainroty. Na przykład taki Pipi Kiwi. No na razie jestem, już jest niepotrzebny. Co to mi daje? To mi nic nie daje. Tutaj yy, ma dwa piętra, jeszcze mam w sumie dwa piętra. Weźmiemy jeszcze tego monstera. Mm, Trumero i w ogóle wrócił yy, Fuse Machine, czyli taki Witch Fuse, yy, którym to się wkłada <clears throat> w Salamino Penguin.
Salamino Pinguino.
No i yy, coś tam ci wychodzi.
Ballerina Cappuccino.
Zależy, co wolisz. I to jest taki Halloween event. Ym, I właśnie dostałem potem, o dobra, jednak nie.
Cappuccino
Cappuccino, Assassino. Tutaj się coś zepsuło. Tak to w sumie możemy wejść. Dobra, jesteśmy. Sentry, Sentry, już jest Sentry. Już mi Ryan Tosterino kradnie. Już mi Raniaka kradnie. Wywal tego. Dobra. O nie, dostałem y, z meduzy. O no. Czemu on nie, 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 no. Mogę się ruszać. Mogę. Dostał. Walnąłem go. Dobra, zablokowałem bazę. Dobra, nie ukradł. Ty, co jest? Co on? On ma dziesięć rebirthów? Chciał, to czemu on chciał mi ukraść Ryan Tosterino? Tu jest jakiś... Uuu, tam. Uuu, traktor. Tylko, żeby zdobyć ten traktor, muszę sobie kupić odpowiednie rzeczy. Bee-Launcher, Coil Combo, tylko przestać to kupować, wyłączyć. Yy, Gravity Coila to Rage Table. Teraz się zresetujmy. Teraz powinno nam to zniknąć. Nie, nie znikło. No dobra, ale to sobie wywalmy to. Mamy to. Gold Slapa, to tego slapa sobie wywalmy. I mamy też rzeczy. Możemy sobie też wywalić właśnie tego srebrnego slapa, bo mamy już złotego. A nie, tego już ten Bandito Bobrito tutaj kradnie, ale widzę, że ten gra pod steel.
Bandito Bobrito.
On ma, o Boże. On chciał mi ukraść Ryan Tosterino. On ma, ale co ty się tu czaisz? Nie, to to twoje. Czemu ona ma całe bazę w P P Kiwi?
Ej, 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 ty, ty nie, nie, ty, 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 ty złodzieju, ty złodzieju. No ukradł, ty no ukradł, mój Rhino Serino. A, ej, Szympanzini Bananini, szedł, nie. Minut, o, uuu, Samini Spiderini. Ej, on fajne rzeczy. Tylko nie wiem, czy nam da. Kurde. Szympanzini Bananini. Szympanzini Bananini. Dawaj.
Chimpanzini Bananini.
Szympanzini Bananini. Dobra. Yy, o, Frigo Camelo. Dobra.
Salamino Penguino.
Zostaw. Samino Penguino. Zostaw. Ej. Zostaj ci.
Trippi Troppi.
Okej. I to nie tylko przeze mnie chyba. I wyszedł Dawid. Akurat wyszedł. Aha, bo słabe rzeczy. A tutaj Frigo Camelo, darmowe lodówki.
Frigo Camelo.
Darmowe lodówki. Dobrze, on zamyka bazę. Nie, nie wiem. Jeźdź. A, bo to inny typek.
Nubini Pizzanini.
Kurde, aż mu odwróciłem sterowanie. No dobra, to jeszcze testuję. Ja stąd idę. Nie chcę być w tej bazie. Tutaj ktoś ma cappuccino. Cappuccino.
Brr Brr Patapim.
Patapim. Kodini Gufo.
Salamino Penguino.
Ten typek ma... Dobra, wychodzimy. X siedem. Y... Co to jest? Co to? Co to jest? Infuse? Infuse, czyli on nic nie chce, czyli on nawet go nie włączy. Co to było? Ja chcę to. Uuu, widzę tą bazę. siedem sekund. Dostajesz, a nie, bo to nie ten typek. On ma awka? Nie. Tartugę! Tartuga ci... Jaki kluka ukrada? Ty. No nie, ja jestem w środku, a tu takie fajne rzeczy są. Dawaj. No nie. Dawaj tego slapa, wywal to. Sobie wywalić. E, dobra. Pyk, wywalamy sobie to, to sobie włączymy. Nie, nie to. To. Trapa. Trapy ja chcę, ja chcę dużo trapów. Uuu, Bombardiro Crocodilo. Um, co to jest? A, on ma karpeta, okej. Karpet jest za trzysta ileś tam. A nie da się karpet, a nie da się. trzysta siedemdziesiąt pięć. No, totalnie po prostu bazę. Czyli y, jest to typowy stealer.
Po prostu odkłada sobie na drugie konto i, i zaczyna kraść. Ja tutaj zbieram sobie kasę, mam milion pięćset. I nam się przyda, milion. Milion, kurde, ale tylko Rhino nam ukradł. No to nie jest fajne, bo to był, to był jeden z lepszych. Dużo dawał. To jest Lucky Block. osiemdziesiąt siedem. Ej, któryś tu miał siedem. Ten ma otwartą bananita.
Bananita dolfinita.
Żadne. Pipi Potato tam jest. Nie zauważyłem. Co to za typek? Ej, zaraz, zaraz go okradniemy. Ja chcę na razie Pipi Potato.
Pipi potato.
Nie, zostaw, zostaw to. Weź to. Bilauncher. A nie, myślałem, że to ma dużo. Dawaj. Jest! To ten typek. Ten typek to co?
Glorbo frutto.
Kurde, jakie rzeczy ma?
Glorbo, Glorbo frutto drillo. Glorbo frutto drillo.
Ty, jakie rzeczy ma? Ty, on, on się tak nie boi? Ja bym się tak bał, jakbym miał takie rzeczy. Ej, co on ma? Los! Co jest? Los Orcalitos? Co? Jaki, jaki on ma czas? Czy bazy?
Cavallo virtuoso.
Kurde, bo te pszczoły. Trzy. Jaki typek? Ty! Co jest? Ty, musimy mu coś ukraść.
Cavallo virtuoso.
Puk, rupuk, pak, pak.
Virtuoso.
Cavallo, cavallo virtuoso. Dawaj. Nie stać mnie na. Nie obchodzi mnie teraz, że mam otwartą bazę. Ale i tak nie, nie, Bibi, po co to? Jakbym ja, dos jakbym ja takiego brainrota ukradł. Tutaj, kurde, wyżej. Jaki typek, jaki typek miał rzeczy. A ja ciągle dostaję tą meduzą. Się tym. Lucky block! Lucky block! A bo to tego królika, tego królika, jest bardziej ciekawy tego królika.
Mummio rappito.
Mumio Raftino? Co to jest? Bardziej ciekawego tego królika. Nie, proszę, błagam, błagam, proszę. Dobrze, mam. Co to? Ej, to jakiś epic jest. Yy, wywalamy to, Trick Track Barbum. Komitora Pito. Dobra. Nic. Dobre rzeczy mamy. Bardzo dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy, tamten wyszedł. Ale ten ziomek miał mega mocne rzeczy. Tutaj kolejny stealer. Uuu, tutaj jest coś, na co, chce, co chcemy. To ja przy tym zamykam swoją bazę i idę do niego. Tylko tutaj ciągle... Ej. Okej, dobra. Eee, dobra, lecimy szybko. Nie znam, że gangster footera w ogóle.
Dawaj. Dobra, i biegnij, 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 biegnij. Raz, raz, jedna pułapka, druga pułapka, trzecia pułapka. Nie, nie, drugiej nie postawiłem. Nie, jaką zamknę? A, bo to ona. Ja myślałem, że tutaj bacon, bo on był w pułapce. Ja myślałem, że to jest on obok mnie. Wyszedł? Tak, wyszedł. Nie, to ja byłem. Uuu, nic nie idzie ciekawego. Problemu. Zostaw. Tam jest gangster Futera. Tam nic dla ciebie nie ma. Pyk. Mamy dwa miliony, prawie osiemset. Ten gangster Futera żegna się ze mną. I dużo tylko, bo ja jestem teraz uważany jako new player, czy już nie? Bo new playery mają, wchodzą w taki specjalny serwer właśnie dla new playerów.
Brr Avocadini antilopini.
Żeby nie mieli właśnie takich, takich mocnych typów.
Brr brr patapim.
Nie wiem właśnie teraz yy, na jaki, jaki to jest serwer. Wiesz co, Burbur Patapim już nie kupujemy. Już nie. Oj, Avocadini Antilopini.
Avocadini antilopini.
No tego bym nie chciał stracić szybko. Burbur Patapim. Log base i dawać mi Avocadini Antilopini. Nie mam nigdzie, no niestety. Te sumy nie są jakoś zadowalające. Dwa. Ej. Kurwa. Co? Dawaj. Ty. Dawaj. Vampira koci. Nie. Co za... Jaki troller. Jaki troller. Dobrze. Nie, przepraszam, ale... Nie, to jest...
Tracosi Peladus Tuz.
To były całe moje oszczędności. Osiem tysięcy, no ja nie mam tyle. Całe moje oszczędności, no to dawało dużo, tylko to były całe moje oszczędności. Ty gdzie jest dalej ten typ na serwerze? Czemu takie... O! O! Tutaj jest free... I ten, tutaj jest... I to jest pa... ona, to jest ona. Ona nie wie, co się dzieje. Actually, ona nie wie, co się dzieje. Ten stealer. Okej, to jest... A, to jest ten typek. Ja mam czwartą bazę. Co nie jest? I co ma? Są ołówki? Ołówkini? Nie wiem, co to jest? Los Ołówkos? Czy to są po prostu tak dwa... No to jest Los Ołówkos. Nie, to nie... Rachmatina?
Pakrachmatina? Ma, y, Pakrachmat Matina.
Rhino Tosterino.
Pakrachmat Matina. Co to jest? Rhino, Rhino idzie, Rhino idzie, Rhino idzie, Rhino idzie, Rhino idzie. I nie kupiłem Bombombini Gusini, dawaj.
Bombomini Gusini.
Idziemy. Biorę od razu to. Pilnuj, pilnuj, pilnuj.
Bombomini Gusini.
Zostaw.
Bombomini Gusini.
Moje ostatnie oszczędności. Słówko jeszcze. Jest! Jest! To jest przynajmniej jedyne. Straciłem może na to cały hajs, ale zyskałem fajnego brainrota. To mi się na pewno przyda. O, tutaj ten Labubu ma mm, piętnaście sekund, a ten osiemdziesiąt dziewięć. Hmm, no dobra. To ja mamy milion. Nie, nie, nie. Nie, nie, gdzie jest? Masz. O, to nie przelatuję przez to. To nie fajne. Hi. Bye. Hi, bye. Kupi potato. To jest fajne, ziomek. cztery sekundy. Hi. No hi. Hmm. Pakrachmatina. Za ile się otwiera ten z pakrachmatem? dwadzieścia trzy, mój. sześćdziesiąt, a ten? sześćdziesiąt dziewięć.
Rhino Tosterino.
No nie. Teraz idziemy szybko do tamtego. No nie, bo on ma jeszcze sześćdziesiąt sekund. Nie, to ja miałem sześćdziesiąt sekund. A, wyszedł. Hmm. Mogłem polować na to Pakrachmatina, aż on wyjdzie. Niestety nie zrobiłem tak. Dobra. Bierzemy jeszcze ten hajs. Jo, ale to zarabia. Ej, mega dużo ten mobilnik z zarabia. Dobra. Więc w tym odcinku to by było na tyle z Steal a Brainrot. Jeżeli jakieś, jeżeli chcecie kolejną kontynuację Steal a Brainrot, to zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górę. A się z wami żegnam, więc cześć!